19. kolejka PKO Bank Polski Ekstraklasy. Sobotę zaczynamy w Lublinie, gdzie najlepszy z Beniaminków Motor podejmuje najgorszego, a więc Lechię Gdańsk. Jesienią w Gdańsku Motor wygrał 2-0. Jak będzie tym razem? Gdańszczanie na pewno potrzebują punktów, bo chcą się wydostać ze strefy spadkowej i to oni od początku ruszają do ataku. Przed chwilą strzelał Bogdan Wiunik, obronił Kacper Rosa, teraz Camilo Mena, jest Maksym Chłań, zagranie piłki, Tomasz Bobczek w starciu z Kacprem Rosą, piłka w siatce, ale gol nieuznany. Zdaniem sędziego słowacki napastnik faulował bramkarza Motoru Lublina, więc wciąż 0-0. Kolejna akcja Lechii, Bogdan Wiunik, Wiunik z lewej strony, Bobczek w słupek, niewiele zabrakło, jest jeszcze tutaj Neugebauer, ale piłka ląduje za linią końcową. Dobra interwencja Jakuba Łabojki, który wybił tę piłkę, zablokował ten strzał, no a wcześniej naprawdę niewiele brakowało. I jeszcze raz Lechia Gdańsk, Maksym Chłań uderza i broni Kacper Rosa, tym razem zbyt lekkie to uderzenie, aby w jakikolwiek sposób zaskoczyć bramkarza Motoru. Do przerwy 0-0, ale w tej pierwszej połowie to Lechia była drużyną lepszą i Lechia również lepiej zaczyna drugą część gry. Maksym Chłań po raz kolejny przegrywa pojedynek z Kacprem Rosą i wreszcie rusza Motor Lublin. Jest Piotr Ceglarz. Ceglarz z lewej strony wystawił piłkę. Co zrobił Ndiaye? Co za pudło! No to jest pudło sezonu. Z metra, może z pół metra trafia w poprzeczkę. Wow, ależ zmarnowana, nie 100, a 200% okazja ku temu, aby Motor objął prowadzenie. Motor w drugiej połowie ma przewagę. Teraz uderzenie głową Piotra Ceglarza jest na posterunku bramkarz Lechii Szymon Weirauch. Ciągle 0-0, ale w tej drugiej połowie to gospodarze są drużyną lepszą. Motor naciera teraz świetnie Skalę z prawej strony znalazł Wójcika. Filip Wójcik, idealne podanie i idealne wykończenie. Bartosz Wolski daje prowadzenie Motorowi Lublin w Lublinie. Wielka radość, ale popatrzmy, Skalę wszedł z ławki rezerwowych, świetnie znalazł Wójcika, to też rezerwowy, który pojawił się na murawie dosłownie chwilę wcześniej. No i idealnie Filip Wójcik dograł do Bartosza Wolskiego, a ten wykorzystał tę sytuację. 1-0 od 78 minuty, ale tutaj Camilo Mena, Mena z prawej strony, piłka wybita, ale domagają się piłkarze Lechii odgwizdania rzutu karnego. No i pan Piotr Lasyk będzie sprawdzał powtórki wideo, zostaje wezwany do monitora. Czy tutaj Matias Skale dotknął piłki ręką?
Po analizie VAR decyzja jest taka, że mamy rzut karny dla Lechii. Camilo Mena czy Kacper Rosa? Mena! 1-1. Blisko był bramkarz Motoru, wyczuł intencję strzelca, ale nie sięgnął piłki. Camilo Mena z czwartym golem w tym sezonie i remis 1-1. Takim wynikiem kończy się to spotkanie pomiędzy dwoma Beniaminkami, a więc Motor Lublin dzieli się punktami z Lechią Gdańsk. Wynik 1-1 oznacza, że Motor pozostaje w tym momencie na siódmej pozycji w tabeli, natomiast Lechia na przedostatnim 17. miejscu. Lechia zdobyła właśnie 15. punkt. Motor Lublin, Lechia Gdańsk 1-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.